W sobotę 16 września przy siedzibie Wielobranżowej Spółdzielni Socjalnej Arte odbył się piknik integracyjny Wzajemnie Potrzebni w Bielawie. Na wszystkich czekało wiele atrakcji, a zaproszeni goście podzielili się historiami swojego życia i tym, co wpłynęło na ich przemianę.
To jest takie miejsce, które zawsze promowało to, że właśnie ludzie się integrują. Teraz mamy dodatkowo ten program Wzajemnie Potrzebni, więc też nam zależy na tym, żeby ludzie się zżywali z sobą, żeby wrócili do takiego stanu, jak kiedyś my jako dzieci wychowaliśmy się, że ludzie sobą mieli relacje. I Wzajemnie Potrzebni mieszkania, które są dzięki współpracy bardzo wzorowej z miastem, z prezesem MZBM-u, które będą udostępnione w Bielawie, to też jest efekt właśnie tej współpracy i po to to robimy, żeby ludziom żyło się tak jak kiedyś dawniej, czyli normalnie, dobrze, w relacjach i w takiej normalności.
Udało nam się zorganizować po raz drugi piknik, tym razem pod hasłem Wzajemnie Potrzebni. Piknik jest skierowany tak naprawdę do wszystkich mieszkańców Bielawy, do obywateli Ukrainy i oczywiście dla Polaków. W tym roku mamy dużo atrakcji dla dzieciaczków. Są to takie maszyny, bujaki, jest malowanie, są bańki mydlane, jest pokaz walk rycerskich, są to goście z Wałbrzycha, jest wóz strażacki i tam też będzie pokaz zorganizowany.
Mamy tutaj słynnych gości, Łukasz Janik, bokser znany w Polsce i w Europie i w świecie, Kola, znany raper, Przemek Wieczorek, człowiek bez rąk, który tutaj jest, Marek Tomczyński, który prowadzi całą tą imprezę, człowiek, który był w Europie i na wszystkich innych kontynentach, gdzie usługiwał. No i mamy ludzi, którzy są z nami tutaj, także będzie dobry czas na pewno.
Uważam, że takie imprezy jak dzisiaj są bardzo potrzebne, ponieważ ludzie czasem żyją w ciężkich sytuacjach, w ciężkich doświadczeniach, borykają się z ciężkimi rzeczami, a tu możemy dać nadzieję tym ludziom, że nie ma sytuacji bez wyjścia, że jest zawsze droga, że nie ma takiej sytuacji, z której nie moglibyśmy wyjść i w której nie moglibyśmy sobie poradzić.
Ten piknik też jest skierowany właśnie do osób, żeby pokazać, że można żyć inaczej, że można z każdego dołka wyjść, że można wyjść z uzależnienia, że można żyć na trzeźwo i można cieszyć się tym życiem.
Uważam, że tutaj, jeśli chodzi o tą organizację, to pomaga bardzo dużo. Jeśli ma możliwości, żeby pomagać więcej, oczywiście jak najbardziej jestem za tym, ale myślę, że ta organizacja tutaj, która organizuje te imprezy, wyciska 100% swoich możliwości. Z tego, co znam Jarka Pileckiego, tutaj całą jego ekipę, to dają z siebie naprawdę wszystko. Wiadomo, że do pomocy są też potrzebne ręce, tak to określę. I kolejne ręce do pomocy wolontarystycznie, w jakiś sposób bezinteresowny na pewno sprawią, że będziemy mogli, czy ta organizacja tutaj będzie mogła pomagać jeszcze bardziej, jeszcze więcej.
My się rozwijamy, także jak najwięcej będziemy takich rzeczy robić teraz, bo widzimy, że to ma efekty i dzieci przychodzą, starsze osoby i niepełnosprawne i ukraińskie społeczności, także to o to nam chodzi.
Ja zawsze mówię o tym, co mi naprawdę pomogło. Mi pomógł Jezus. To nie była moja motywacja, moja siła, bo próbowałem różnych rzeczy w życiu po wypadku i tak naprawdę Nic z tych rzeczy mi nie pomogło albo pomogło tylko doraźnie, a tak naprawdę potem sytuacja się gdzieś powtarzała i wracałem do starego bagna, tak to określę. I kiedy uwierzyłem w Jezusa, On mi pomógł i no, chciałbym, żeby ludzie zmienili swoje przekonania, swoje jakby poglądy też na temat Boga, że On nie jest taki, jak się często ludziom wydaje, że On jest tym Bogiem, który chce ratować, chce podnosić, chce motywować, chce dawać siłę, energię, chce, żeby ludzie się realizowali, żeby realizowali swoje pasje i żeby byli szczęśliwi.
Bardzo dobrze, że są takie wydarzenia. Też kiedyś się pogubiłem. Bardzo często ludzie w świecie nie radzą sobie z przyjemnościami cielesnymi, z tym, co oferuje świat, a w szczególności przykładowo, gdy osiągamy sukces, gdy uda nam się zarobić dużo pieniędzy. Świat jest tak skonstruowany, że im więcej masz pieniędzy, tym więcej wokół ciebie fałszywych ludzi, im więcej masz pieniędzy, tym więcej pokus, zniewoleń, nałogów. Często ludzie sobie nie radzą. Także takie inicjatywy są bardzo potrzebne i potrzebne jest to, żeby przyjeżdżali też ludzie, mogli dawać świadectwa tego, że Jezus Chrystus może wyrwać każdego z największych tarapat życiowych. Po to to robimy, abyśmy po prostu mogli ludziom pokazywać, że jest dla nich szansa, że jest nadzieja.
Na pewno to nie jest ostatnia okazja, także mamy wiele pomysłów i na pewno będziemy organizowali takie spotkania. Mam nadzieję, że frekwencja będzie coraz większa. Staramy się to rozgłaśniać i żeby mieszkańcy Bielawy i nie tylko, i też okoliczni mieszkańcy wiedzieli, że takie coś się u nas dzieje.
Żyjemy w trudnych czasach, więc tym bardziej jak żyjemy w normalności takiej, w relacjach, to dla wszystkich jest lepiej, normalniej, bezpieczniej i wspieramy się nawzajem.
Nigdy nie wymiękam, nawet bez rąk po więcej tu sięgam, yo! Pozdrawiam wszystkich tych, których wkurzam. Jak meduza, jadę jak Hayabusa, cały czas uśmiechnięta buzia, Przemek Desem to jest luzak.